Druga tura wyborów prezydenckich za nami. Oficjalnie Andrzej Duda prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej na kolejne pięć lat.
Andrzej Duda zdobył dziesięć milionów czterysta czterdzieści tysięcy sześćset czterdzieści osiem głosów, co stanowi pięćdziesiąt jeden i trzy setne procent poparcia. Rafał Trzaskowski zdobył dziesięć milionów osiemnaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt trzy głosy, czyli czterdzieści osiem i dziewięćdziesiąt siedem setnych procent. Tak wynika z informacji podanych przez Państwową Komisję Wyborczą.
Różnica między zwycięzcą, między prezydentem Andrzejem Dudą a panem Rafałem Trzaskowskim w skali całego kraju wyniosła około czterystu dwudziestu tysięcy głosów.
W gminie Sędziszów Małopolski zdecydowanie zwyciężył Andrzej Duda, informuje sekretarz gminy.
Uzyskał blisko osiemdziesiąt jeden procent poparcia, w liczbach to jest dziesięć tysięcy sześćset dwadzieścia. Największego poparcia panu prezydentowi udzielili mieszkańcy Zagorzyc Górnych, Zagorzyc Dolnych. Tam to poparcie było rzędu blisko dziewięćdziesięciu pięciu procent.
Jak dodaje sekretarz gminy, powiat ropczycko-sędziszowski według nieoficjalnych obliczeń jest na trzecim miejscu w kraju w udzieleniu poparcia dla prezydenta Andrzeja Dudy.
Najprawdopodobniej pierwsze miejsce i tutaj blisko osiemdziesięcioczteroprocentowe poparcie udzielił powiat janowski w województwie lubelskim. Drugie miejsce to powiat brzozowski w województwie podkarpackim i nasz powiat, powtórzę tutaj powiat ropczycko-sędziszowski z poparciem dla pana prezydenta Andrzeja Dudy rzędu osiemdziesięciu jeden procent.
Kandydat Koalicji Obywatelskiej Rafał Trzaskowski najwięcej głosów, blisko trzydzieści dwa procent, uzyskał w samym mieście.
To poparcie największe dla pana Rafała Trzaskowskiego było na osiedlu Młodych oraz w obwodzie głosowania numer cztery w byłej szkole podstawowej numer dwa tutaj w centrum miasta.
Frekwencja w kraju w drugiej turze wyniosła sześćdziesiąt osiem i osiemnaście setnych procent.
Niemniej nie został pobity rekord z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. Ja może przypomnę, że wtedy w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku o urząd prezydenta ubiegał się pan Lech Wałęsa i pan Aleksander Kwaśniewski. Wtedy ta frekwencja wyniosła sześćdziesiąt osiem przecinek dwadzieścia trzy setne procenta. No teraz zanotowano o pięć setnych mniejszą. Niemniej tutaj wszyscy tak podsumowują, że te wybory prezydenckie w dwudziestym pierwszym wieku były z największą frekwencją.
Andrzej Duda będzie prezydentem przez kolejne pięć lat do dwa tysiące dwudziestego piątego roku.